Witajcie, ja jestem Julix Ross, a to jest Rayman 3 Hoodlum Havoc. Ogólnie to jest moja pierwsza seria, więc czas ją zacząć. Oj, nie kontynuacja, nowa gierka. Stworzymy sobie nową karierę. Save, no. Już mi się myli z Tony Hawkiem. Okej. Może być tak. Zaczniemy sobie gierkę.
No dobra, wystarczy tego oglądania. Czas się wziąć do roboty.
Czerwone lumki. Oj, nie zebrał jednego.
Co ty robisz?
Żal.
Te czerwone tegesy to bonusy. Zbieraj je.
Przecież, dobra, dziwne.
No dobra, powtórka z rozrywki. Tylko może tym razem nie dawaj tak ciała.
To było dziwne, nie?
Wiedziałem, że ci się uda.
To było przez przypadek.
O nie, znowu ten przypał. Kurczę, tu się od tego roi.
O, dobra.
Walą do nas. No, bardzo oryginalnie.
Fajne teksty tutaj.
Zbieraj te czerwone tegesy, co?
Jo. Będę zbierał.
Długo będziemy się tak kręcić w kółko? Chcesz, żeby mnie zemdliło?
W, T, F.
No dobra, tym razem lepiej. W nagrodę wykonasz swój pierwszy skok spadochronowy.
A, wow.
Ale bez spadochronu!
No super. Pierwszy poziom przeszedłem. Był bardzo trudny. Naprawdę. Hardcore.
<laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem.
Instrukcja.
Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mrok lumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle. Wygląda na to, że Globox nawiał z twoimi rękami.
Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty. Pozwól, że ci zademonstruję. Tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki. Jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś. Za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj ile wlezie. Ta instrukcja to taka bardziej cegła, ale to i owo można w niej znaleźć.
Jedziemy z koksem.
Piszą, że żeby skoczyć, trzeba wcisnąć klawisz skoku.
No, C.
Nie, sam bym się nie domyślił.
Hardcore.
A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz ataku.
Hardkorowa instrukcja.
Nie no, nie mówcie mi, że ktoś za to wziął kasę.
No wzięli. I to dość grubą. Bardzo grubą. WTF. Oby mi nikt nie wparował w czasie nagrywania. Nikomu nic nie mówiłem, ale dobra.
Zaiste, Raymanie, jesteś debeściak.
Jestem beściak. LOL. You mad armor buyers?
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem.
Omk.
Zapindzialać piórami jak śmigłem. O Jezu, co za tłumaczenie.
Gtyfo może zrobić. No, chyba nie dałoby rady.
Ta, jasne. Brawo! Faktycznie jesteś debeściak.
No, ale beściak. Potem nagram może coś z Lola.
Globox! Globox! No powiedz coś!
No dobra, pójdę już tak.
No, brawo, stary! Globox? Globox! Do nogi!
Wytyfy. O! Pamiętam, jak tu spadałem. A mnie się wkurzałem wtedy. To takie proste jest.
Och ty w mordę! Rada Rusałek!
Rada Rusałek.
Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare. Nie no, naprawdę. <laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił. Boże, kto pisał te brednie? Hej, zaraz, to chyba Globox. Skop!
No, dobrze. Ręce mi odda nareszcie.
Hej, znajdzie się dla mnie miejsce?
Jestem trochę zamulony już, ale dobra. Jedziemy z koksem.
Początek gry. Totalna sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
Jak będą teksty mówił, to ja nie będę nic gadał, żebyście sobie posłuchali wszystko, nie? Fajne teksty tu chodzą. <laughs> Patrz, kolejne wytyfy. Przecież zniszczyłem jednego.
Ha! Stary! Włączyłeś światło! Bomba!
Wow, bomba atomowa. Andre.
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się Julia burzy.
Julia.
Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie. Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
No dobra. To będzie koniec tego odcinka, więc ocencie, czy chcecie oglądać tę serię. Jak nie, piszcie w komentarzu, wiecie. Łapka w górę zawsze może motywować mnie, żebym lepiej filmik robił. Poszukam, wiecie. Może lepsza grafika będzie, coś w tym stylu. Ale zresztą i tak jest ładna. Więc no, na razie. Jestem Julixeros, a to był Rayman 3. Na razie.